I niedźwiedzie. A ty masz tutaj trzy okładki, widzisz? Tutaj masz tygrys, tutaj tu, tu.
A co?
A jeden tu.
Papa. Je.
O, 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 o. Tak. O, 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 o. I Juju, jeszcze brzuszek, popatrz. O, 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 o. I to lotką włoski. O, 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 o.
Not. Uhu. A to not.
Nie. Widzisz, tutaj jest No. Widzisz, tu leci
A co? A co?
rakieta, widzisz, kosmonauci, a ja mam chłopczyka zając. Popatrz, Juju, popatrz. Popatrz. Au, au.
O.
Jesteś na buc. Przesuń się. No, mama, ma, Juju, popatrz, popatrz. Popatrz, popatrz. Miau. Misio. Miau, hau, miau, hau, miau, hau, miau, hau, miau. Miau, hau, hau, miau, miau, hau.
Pani.
Popatrz, popatrz.
A co?
Chłopczyk. A, a nie robię. Juju, popatrz na mojej stronie, widzisz? Noc, oni śpią przy ognisku. Tutaj jedzie autem. Popatrz, tutaj dziewczynka. Zajączek. Chcę zobaczyć. Koniec. A chcę zobaczyć od początku. Od początku.
Juju.
Nie, to, to jest... To jest Juju, ja. Mam już teraz dinozaura, popatrz. To jest taka gra. Chcę zobaczyć początek. Widzisz sklep.
A to?
Auto.
Tutaj, szybce, tu, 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 tu.
No, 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 to nie ma szczytów, popatrz. Tu jest mniam, mniam, tu jest mniam, mniam, tu są książki.
Tu są, jest lekarz. Tu się sprzedaje kwiatki. Tu się kupuje zabawki. Tu się kupują książki.
Juju, Juju,
Tak, tu też się... Gdzieś tu było to Juju. Ale gdzie tu?
Maja, Maja. Maja.
To jest maj.
A to?
Potwór.
A to?
Żyrafa.
A to?
Potwór.
A to?
Misio. Ju, Juju, powiedz, co to jest.
Misio.
Nie to.
Maja.
Mama, słyszałaś?
Maja.
Słyszę.
A to? Jej
Patrz. A tam nie widziałeś? Proszę.
Kakao.
Nie, to nie jest kaka. To jest coś do jedzenia dla ludzi.
Kiki. Kiki.
Szybciej. Popatrz, ananas.
A może kują, kują, kuje, kuje, nie, kuje, kuje.
Dziękuję.
To, to kuje.
Tak. Popatrz, tu jest pizza jakby, tu jest ciasto, tu jest ser. Tu myszka chce zjadać. Popatrz. To nie jest brokuł, to jest kar... Kalafior ma żółty kolor, ale to jest zielony. Popatrz, to jest serki. Popatrz, to są jakby jajki i brokuły. Popatrz, ananas, kiwi, winogrona.
Kifi.
Tak. Jeszcze, to nie ta strona, jeszcze ta, widzisz,
Kifi. Kifi.
Juju, nie, jeszcze nie możemy. Czekamy na mamę. Już przesuń się troszkę, przesuń.
A czemu na mnie czekacie?
Mama!
Tak?
A, popatrz. Juju, Juju!
Pokaż.
Juju, co to?
Juju, co to jest?
Juju, co to?
Maja.
<laughs> Czyli pszczółka?
Tak. O, babu.
Jakiś Potwór.
Tak.
Potwór, a to jest straszliwy potwór, a to?
Żyrafa.
A to?
Ja, ja, ja,
Misio.
A to?
niba, witaj.
Panda.
Miś.
Miś, a to ta misio.
Też misio, a tutaj?
A to?
Słoń.
Też jak kotek może jakiś? Co to jest, Janek?
Nie, nie topesz.
A dobra, może nie topesz.
To też?
Topesz.
Popatrz, Juju, ty masz basen. Urodzina, a ja mam wannę, kałużę. Popatrz, ty masz wannę.
To, to.
To jest termometr.
O, boli. Tak.
Termometr? Nie.
Nie, nie boli, nie. To się tak robi. Pik, pik, i, i.
Pi, pi. Pakę.
Popatrz, ty masz patyczki do łóżka. Nocny dzidziusia. A ja mam szczotkę, w zamian pa, pastę, szczotkę.
Dziki.
To, tak. To też może być ała. Płyn do kąpania i mydło do kąpania.
A to ani kuje.
A nie wiem, co to jest dobre.
A to kuje, kuje, tak.
Nożyczki. Popatrz, tu się piecze babka. Mama już do... Doszliśmy to, co robiliśmy.
Jajo tutaj, jajo tutaj.
Doszliśmy babkę naszą miksemu. Do jedzonku. Popatrz.
Tutaj.
Nie, to nie jest gitara. To się gra tak. Fy, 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 fy. Tak się gra. Na tym to są skrzypce. Tak się gra. Fy, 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 fy. Popatrz, to jest taka trąbka, ale inna. A to jest panterka. Piesek gra.
A to.
Nie. Popatrz. Pa.